Policja czy też siły zbrojne będą interweniować zgodnie ze swoją nomenklaturą, ze swoimi procedurami. Będzie to działanie gwałtowne, dynamiczne, bardzo często nasycone agresją. Wynika to z tego, że sprawca jest niebezpieczny dla wielu osób. Nam się bardzo często wydaje, że interwencja powinna dla nas być przyjemna. To nieprawda. Interwencja przychodzi znacznie później, niż nam się wydaje, że powinna przyjść. W warunkach warszawskich jest to około dwadzieścia minut, pododdział taktyczny nawet dziewięćdziesiąt minut to jest czas, w którym znajdzie się przy obiekcie. Wynika to nie z tego, że policja jest opieszała. Nawet kiedy my, słysząc strzały, wykonamy telefon na numer alarmowy sto dwanaście, to pamiętajmy, że statystycznie około cztery minuty zajmuje nam analiza, żeby taki telefon wykonać. Około czterech do ośmiu rozmawiamy z operatorem numeru sto dwanaście i to jest czas, po którym ktoś zostanie skierowany w to miejsce. Jeśli przybędzie na miejsce, bardzo często trafia na obiekt, który widzi pierwszy raz, musi sprawdzić, czy jego wejście jest bezpieczne również dla innych, którym potencjalnie ten ratunek ma ułatwić.